Okej, witam Was w kolejnym odcinku z rysunków. To już trzeci i jest bardzo mało, w sensie może nie bardzo, ale jest mało rysunków, ale stwierdziłam, że w sumie lepiej jak zrobię mniej i nie będzie mój odcinek trwał 40 minut, więc zdecydowałam się na to i już przechodzimy do sedna naszego spotkania. Tutaj mamy postać, której jeszcze nie pokazywałam, ponieważ wtedy, kiedy nagrywałam tamten odcinek, jeszcze nie istniała, ale już istnieje. I to jest uschnięty kwiat. I tak on się prezentuje. I mam ten rysunek nazwany Uschnięty na polu. I uważam, że to jest bardzo dobra nazwa. Ogólnie to strasznie mi się nie podoba to kolor. W sensie to. Kuźwa, czekajcie. Za bardzo. Ten kurde promienie niby słońca mają taki brzydki kolor i tak nie pasuje to do siebie. I w ogóle ten niebo ma taki obleśny kolor. Ale to był rysunek, który rysowałam, jak miałam art blocka. W sensie nadal go mam, ale to już pomińmy. I to było po prostu tak, że chciałam coś narysować bardzo i to był jedyny szkic, który stwierdziłam, że się do tego nadaje, w sensie nadaje się do skończenia, więc go skończyłam. Wygląda tak. I w sumie jest słodki, więc niechaj będzie. Tutaj mamy znowu uschnięty kwiat, uschniętego kwiata. I to jest na czerwiec rysunek, tak? I mamy trzy wersje, ponieważ nie wiem, każda nadal jest, mi się nie podoba, w sensie te kolory po prostu do siebie nie pasują. Ale okej, mamy tutaj flagę Pan i flagę Abo, z tym się identyfikuję i mamy ikonkę, tak? I jest Lineless, bo lubię. I to był w ogóle jego pierwszy rysunek poza rewką. I jest ładny, podoba mi się. Okej, tutaj mamy trochę bardziej szkicowy rysunek, ale tutaj mamy trójcę, moją najwspanialszą. I tutaj mamy płonącą Munę, który był w speedpaincie. Później mamy uschnięty kwiat i tutaj mamy uskrzydlone serce i to jest piękna parka, w sensie nie parka, bo jest ich trzech, ale nie wiem, parka po prostu i chuj. I bardzo ich lubię, wszystkich, ale ich nie rysowałam jakoś dużo, nie mają artów jakby takich pełnych, poza takimi bazgrołami, co po prostu sobie robię, bo mi się nudzi, ponieważ trafili na zły okres po prostu. Tutaj mamy bedopsiaka. Oj. Mamy bedopsiaka z aksolotlem, ponieważ wtedy, kiedy to rysowałam, wszedł update do Minecrafta, więc stwierdziłam, że jako Najwspanialszy gracz Minecrafta, powinnam z tej okazji to uczcić i narysowałam bedopsiaka z aksolotlem żółtym, bo to najładniejszy jaki jest. I tutaj mam jeszcze taką wersję. Obie mają obrzydliwe tła, ale nie miałam za chuja pomysłu. Jak już pewnie każdy zdążył się dowiedzieć, że ja po prostu nie potrafię zrobić nic. Ok, tutaj mamy Chockiego Kloca, też lineless w jego nowym designie. Uważam, że rysunek jest ok. Podoba mi się, poza tłem, które znowu nie, tym razem po prostu nie istnieje. Ale nie wiem, uważam, że lepiej, żeby nie istniało, niż żeby było gównem. Jest to zombie kot, ponieważ Chocki Kloc to najbardziej edgy człowiek na świecie. I tutaj mamy jeszcze drugi arcik z Chockim Klocem. I to jest kotorybcia. Jeżeli chodzi o to, to chciałam z tego znowu zrobić, że wszystkie my w trójkę będziemy mieć takie rysunki, ale zaczęłam rysować bedopsiaka i nie udało mi się i będę musiała od nowa. I nie wiem, czy to w końcu zrobię, ale każdy miał być jakby troszkę inną rybką. To Chocki Kloc to sum, bo ma takie wąsy. Nie wiem, nic innego nie wskazuje na to, że to sum, ale ma wąsy. I chuj. I niechaj tak będzie. No i było też inspirowane moim rysunkiem z pierwszego speedpainta, ponieważ jest bardzo podobny. No. I bardzo lubię ten rysunek, bardzo mi się podoba. Teraz mamy rysunki, które nie zostały skończone lub są po prostu bezgrołami z dupy. I tutaj mamy Gabrysia, czyli Gabriela, czyli synka bedopsiaka adoptowanego drugiego, ponieważ mamy też Franusia, ale Franuś, odsuńmy go na razie, po prostu to nie o nim mowa, to jest Gabryś i był inspirowany jego design Grappą Ice, ponieważ Grappa Ice jest bardzo nice. I podoba mi się ten rysunek i ma ładne oczka. No. I nie został skończony, w sensie po prostu jest taki o. Nie ma ani tła, ani nic nie ma, po prostu wisi w powietrzu. Teraz tu jest Barsgrow i to jest Mati. To jest postać, w sensie to jest bohater, postać, nie wiem, z Piggy, czyli gry na Robloxie, w którą grałyśmy kiedyś z naszym trio, a ostatnio grałam w to z Chockim Klocem, ponieważ chcieliśmy zobaczyć, co się zmieniło. I miałam kupionego typiarza i to był robotnik z fajną wiertarą i mi go zmienili w jakiegoś Matiego. <laughs> I wygląda... On kurwa nosi sztangę, ma jakąś czapkę i chodzi kurwa w kurtce i jest obrzydliwą krową czy czymkolwiek. Po prostu jestem załamana. Chocki Kloc twierdzi, że to jest hot Mati. Ja stwierdzam, że wszystkie dziewczyny w klasie omygy, ale Mati to słodziak i Mati.
To on. To jest Mati. Tak wygląda Mati. Tu mamy teraz kolejny niedokończony rysunek i on jest bardzo stary. Nie mam pojęcia z kiedy. Jeszcze na pewno z roku szkolnego, ale nie wiem, czy to w ogóle ze stycznia nie jest, no ale nieważne. Tutaj mamy moją ockę, ocka mojego i to jest Pokémon. Tylko problem z nim jest taki, że on nie ma designu, w sensie to jest właśnie jego design, ale to nie jest jego ostateczny design, ponieważ w ogóle nie wygląda jak ten Pokémon, ponieważ ja stwierdziłam, bo to jest Pokémon, który jest pudlem i go można, kurwa, zrobić mu wszystko, bo po prostu da się go, kurwa, ogolić, wszystko się da z nim zrobić w tej grze. I ja stwierdziłam, no dobra, ale nie będę brała tych, co już są, bo są obrzydliwe, więc zrobię własnego i zrobię takiego pudla pudla, nie? No ale ten pudel no, jest strasznie chujowy, więc teraz go trochę zmieniłam i teraz bardziej przypomina to, czym powinien być. No i to jest w ogóle shiny wersja, bo normalna jest zwykła biała, ja nie chcę białego psa, błagam, żałosne. No i tak on wygląda, nie pamiętam jak miał na imię, ale wracam do niego, ponieważ przypomniałam sobie, że istniał, więc tu sobie rysuję, oglądając, kurwa, streamy o drugiej nocy. Mamy też to w ogóle, to jeszcze jest z tamtego roku, myślę, na spokojnie. I tutaj mamy Tsuyu i Toyo. I Tsuyu jest adoptowany, no i on jest git, ale to ja wymyśliłam parę lat temu i rysowałam go na kartce normalnie kredkami. I ostatnio jak się bardziej na digital przeniosłam, no to chciałam go też narysować, ale ajajaj, nie potrafię mu koloru dobrać i możecie mi powiedzieć, hej, no to sobie weź kurwa z palety, ale to są z palety, po prostu ja mam downa, nie potrafię dobrać kolorów za chuj. No i mam problem. I rysowanie jego to też jest jakiś ten, ja nie wiem w ogóle czemu nie potrafię. To jest najbardziej basic, dobra, nie jest aż tak basic, ale no kurwa to jest zwykły jakiś pso, coś podobne, tak? I obrzydliwy jest ten rysunek, w sensie Tsuyu jeszcze okej, ale to wygląda jak kurwa, on wygląda jakby był zmartwiony. Mamy w ogóle szkic i to jest, miał być redraw, ale go nie skończyłam, ponieważ nie wiem, jak bym musiała zrobić format, w sensie, bo to jest zwykły prostokąt, nie widać, bo jest na przezroczystym, ale żeby było go widać, w sensie, żeby wyglądało to tak jak na tym oryginale, tak, że ona patrzy na niego, a on na nią jakby, nie? A tutaj widzicie, że to by musiało być dłuższe w dół, ale wtedy co mam dać po boku, tak? I to jest dla mnie troszkę skomplikowane, dlatego to na razie zostawiłam, ale szkic mi się bardzo podoba, uważam, że jest fajny. I To jest Gacuś, ten u góry, a ten na dole to jest Lucy. I Lucy i Gacuś są ładni. Znaczy, Gacuś miał jeszcze jakieś inne imię, ale on miał dwa imiona i pamiętam tylko to jedno. Więc pomińmy to. Tutaj mamy Borówkę. Nie pamiętam, jaki ona miała drugi człon imienia, wybaczcie mi. I to też było podczas... Ponieważ kiedy rysowałam tamtą ikonkę, to chciałam ją bardzo narysować. W sensie po prostu stwierdziłam, chcę to narysować i chuj. Ale nie wiedziałam, którą wybrać postać, żeby najbardziej jakby pasowała do mnie. Nie wiem, czy uschnięty do mnie pasuje, no ale już chuj, nie? Chociaż kolor się zgadza. I chciałam narysować borówkę, ale potem... I no chciałam ją narysować, więc tu ją narysowałam, ale później stwierdziłam, że ona ma tak design po prostu niedorzeczny, że nie wiadomo, jak to narysować bez tego. W sensie w jakiejkolwiek innej pozie, więc to po prostu zostawiłam w cholerę i mi się już po prostu nie chciało, więc to tak zostało. Ale jak tak teraz pomyślę, to nie wiem, czemu aż tak tego nie chciałam kończyć, bo to jest po prostu ładny, w sensie ładny, no jest tak okej ten rysunek, tak uważam, że jakbym go skończyła, to byłoby fajne. Tyle z Digi, ale mam jeszcze parę rzeczy z Tradisha. Tylko to są zdjęcia strasznie w chujowej jakości, ponieważ ja nie robiłam specjalnie nowych, bo mi się nie chciało. Tylko wzięłam takie, które wstawiałam do artbooka na Wattpadzie. Więc one są w chujowej jakości, bo jeszcze przez Wattpada zostały zmielone, no ale już chuj, nie? Tutaj mamy Pietruchę jako kotka akwarelami, które kupiłam wtedy ostatnio. I no jest git. <laughs> Jest git i chuj. Trochę kolory się nie zgadzają, ale nadal imo widać, że to ona. Tutaj mam teraz ze szkicownika i to jest w ogóle, ten szkicownik ma rok prawie i to był dopiero pierwszy rysunek, jaki w nim zrobiłam i to było niedawno, to było z miesiąc temu. I tutaj mamy naszą trójeczkę kochaną. Uschnięty, uskrzydlony i płonący. Tutaj mamy naszą trójkę i w tle jest flaga Poli. Znaczy nie Poli, tylko poliamoria, tak? No nie wiem, jak to się po polsku mówi, bo bez sensu jest to słowo, <laughs> ale okej. No i zjebałam strasznie kolorowanie w takim sensie, że kolory się nie zgadzają z rewką, ponieważ nie potrafię kredek dobierać. Maja, kur... Nie potrafię dobierać kredek do kolorów. Po prostu jestem colorblind, okej? Tutaj jest pierwszy rysunek akwarelami, bo tamten był już drugi, czy tam nawet nie drugi, nie trzeci, dobra, drugi. I tutaj mamy Kukiego i Boryska.
I jak teraz na to patrzę, to bolec jest okej, ale po prostu dziwnie siedzi. Nie wiem, albo już po prostu się przyzwyczaiłam do tego, że u kotów to jest takie do góry, ale dziwnie siedzi, ma dziwny ogonek, ale okej. I jest Cookie, a Cookie ma chujowe strasznie kolory, w sensie chujowe ma cieniowanie, bo mam wrażenie, że już mi się po prostu nie chciało, zwłaszcza na tym fioletowym, to jest po prostu F trochę. No, ale okej. Tło jest w ogóle z dupy, jak zwykle. To jest taśma, bo było pusto. To właśnie wygląda. Aha, i w tym pierwszym, w sensie w tym pierwszym rysunku, który wam pokazywałam, tam nie było line artu w ogóle. Wszystko było zmazane, a tutaj dorobiłam, bo nie wiedziałam trochę, co zrobić z tymi białymi, żeby się nie zlało z tłem, więc zrobiłam to długopisem brązowym, więc tak se jest. I teraz już to chyba trochę poprawiłam, że na przykład w sensie po zrobieniu zdjęcia trochę jeszcze zmazałam tutaj u jego na łapach, żeby tak nie było tego widać, ale tutaj jeszcze jest, więc no. I to jest wszystko, co mam. Najkrótszy odcinek ever. Nie dziękujcie. I no tyle. Wesołych wakacji, nie wiem, świąt Bożego Narodzenia. Do widzenia.